Cześć, czas na podsumowanie Rosji. Mm. Działo się też dużo. Mm, ciekawe starcia w ten weekend. Trzy, można powiedzieć, hity. Mm, jeden naprawdę wypalił pełną gębą. Mm, do tego przejdziemy później. Zaczynamy od piątkowych starć. A pierwsze piątkowe starcie to szóste z rzędu zwycięstwo trzy do zera Lokomotiwu Nowosybirsk. Tak jak mówię, ten zespół funkcjonuje od samego początku sezonu genialnie. Nie mają jakiegoś strzału na zagrywce, bo tak naprawdę tylko Luburić ma taki mm, soczysty, mocny cios, ale przyjmują sobie z zadań defensywnych, przyjmujący genialnie się wywiązują. Abajew gra bardzo dobrze, ma pełny komfort gry, świetnie współpracuje ze środkowymi. Środkowi też robią bardzo dużo dobrego w defensywie. Dobrzy są w czytaniu, w czytaniu gry, szybko pracują, dochodzą do skrzydeł. Luburić w ataku bardzo dobrze, Perin, nie jest to może jakiś jego wybitny sezon, ale naprawdę poniżej pewnego dobrego poziomu nie schodzi, też jest pewnym punktem zespołu. Rodiczew z Sawinem grają na przemian i naprawdę trzeba, trzeba docenić, bo nie mieli łatwych rywali, a Aseta jeszcze nie stracili i właśnie tutaj w tym meczu mieli kolejnego trudnego rywala, Biełgorod, który też wiemy, do tej pory spisywał się, widzę, bardzo dobrze. Główny, myślę, man of the match absolutnie, Ilias Kurkajew, dwanaście na szesnaście w ataku, dokłada dwa bloki, dwa asy. Drugi ze środkowych Dmitrij Łyzik, młody, bo z tego co pamiętam to jest rocznik dwutysięczny. Mm, dokłada siedem na osiem w ataku, co prawda bez bloku, ale dobra skuteczność w ataku. Mm, słaba skuteczność Rodiczewa, który dziś, akurat znaczy dziś, zagrał w tym spotkaniu, sześć na osiemnaście, trzydzieści trzy procent, ale w przyjęciu bezbłędnie sześćdziesiąt dwa procent pozytywnego przyjęcia, więc mimo wszystko należy jego występ ocenić w miarę pozytywnie. Luburić czternaście na dwadzieścia cztery w ataku, mm, dokłada dwa bloki, szesnaście punktów serbskiego atakującego, dziesięć na osiemnaście w ataku Perina, pięćdziesiąt sześć procent, czterdzieści sześć procent w przyjęciu. Naprawdę świetny, świetny występ Lokomotiwu. Biełgorod zdarzył im się słabsze spo-, zdarzyło im się słabsze spotkanie, jedenaście punktów Al-Hashdadiego, jedenaście na dwadzieścia pięć w ataku. Rozmontowane zostało totalnie lewe skrzydło, bo Paweł Tietiuchin pięć na piętnaście w ataku, Petrić cztery na osiemnaście, dwadzieścia dwa procent Petricza, trzydzieści trzy Tietiuchina, dwadzieścia pięć procent w przyjęciu Petricza, więc w ogóle bardzo słaby mecz serbskiego przyjmującego. Tietiuchin chociaż przyjmował, bo miał pięćdziesiąt dwa procent w przyjęciu. Pochwalić należy Samojlenkę środkowego, pięć na siedem w ataku, jeden blok, ale no tak jak mówię, jednak Lokomotiv Nowosybirsk zmiótł z boiska Biełgorod. Mm, szóste z rzędu zwycięstwo trzy do zera, powtórzę to po raz kolejny. Genialna, genialna gra na początku sezonu. Mm, zesp-, na początku sezonu zespołu trenera Konstantinowa. Mm, co tu dużo mówić, czapki z głów dla Lokomotiwu.
Starcie Gazprom Jugra Surgut u siebie wygrywa trzy do jednego z Ufą. Bardzo dobry mecz Nikity Aleksiejewa, który początkowo był drugim atakującym w zespole Surgutu. Pierwszym był, poczekajcie, żebym się nie pomylił, Rajabdir Shakbanmirzajew, to jest chyba Azer, ale Aleksiejew tę rywalizację w tej chwili absolutnie wygrywa, trzydzieści dwa punkty, pięćdziesiąt trzy procent w ataku, trzydzieści na pięćdziesiąt siedem. Mocno go wspomagał Ilja Kowaliow, przyjmujący piętnaście na dwadzieścia dziewięć w ataku, pięćdziesiąt dwa procent, pięćdziesiąt dwa procent w przyjęciu. To jest dwóch ojców sukcesu w tym meczu. Po stronie Ufy dwadzieścia jeden punktów zdobywa Jewgenij Rybaków przy pięćdziesięciu trzech procentach w ataku. Mareszal całkiem niezłe starcie, jedenaście na dwadzieścia cztery w ataku, czterdzieści sześć procent, czterdzieści cztery procent w przyjęciu bezbłędnie. Gucaliuk środkowy, pięć na jedenaście w ataku, pięć bloków, więc niezły mecz środkowego. dziesięć punktów dokłada drugi z przyjmujących Wiktor Piwowarow. No ale Ufa z tak dysponowanym Aleksiejewem nie mogło tego meczu przegrać. Przepraszam, nie Ufa, tylko oczywiście Surgut z tak dysponowanym Aleksiejewem nie mogło tego meczu przegrać. Dominacja trzy do jednego, no mecz zacięty, ale naprawdę taki smaczek to był ten pozytywny występ Aleksiejewa. Mecz drużyn z dołu tabeli, ale warto odnotowania. Pierwsze sobotnie starcie miało być hitem, ale nim niestety nie było. Kuzbas w olbrzymim kryzysie przegrywa zero do trzech z Zenitem Sankt Petersburg, <laughs> który też był w olbrzymim kryzysie przed tą kolejką. Dochodzą nieciekawe słuchy, bo podobno Alan odniósł uraz kostki, to jest nie, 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 nie pierwszy raz, gdy taki uraz odnosi. Podobno jest to dość poważny problem, może go długo nie być. No nie, nie wiem, na ile to jest prawda, tak gdzieś czytałem, bodajże chyba na forum Siatki kropka org ktoś tak napisał. Taka korespondencja z Rosji. No, o zespole z Kemerowa w zasadzie, poza tym, że mieli dziesięć punktowych bloków, dużo dobrego napisać nie można. Dobre wejście Karpiukowa, jedenaście na siedemnaście w ataku mm, przyjmującego, ale kolejny słabiutki mecz Witalija Papazowa, który chyba nie radzi sobie z oczekiwaniami, bo pamiętamy, to był, jest po bardzo dobrym sezonie w Niżniewartowsku, ale tutaj siedem na dwadzieścia trzy w ataku, tylko trzydzieści procent. Mm, bardzo słaby mecz Martina, zero na osiem w ataku, dokłada trzy bloki, no ale niestety dyskwalifikująca była jego skuteczność w ataku. Siwożeles pięć na dwadzieścia w ataku, dwadzieścia pięć procent.
Jakimś pozytywem jest może pięć na dziewięć w ataku Krsmanowicza mm, i, i trzy bloki, no ale jednak w olbrzymim kryzysie jest Kuzbas. Nowosybirsk, przepraszam, nie Nowosybirsk, tylko oczywiście Sankt Petersburg też nie zagrał jakiegoś wybitnego starcia, ale wystarczyło to do pewnego kontrolowanego zwycięstwa trzy do zera, piętnaście punktów Jegora Kliuki, który znów zagrał na ataku, dwanaście na dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery procent. Bardzo słaby mecz Tine Urnauta, cztery na czternaście w ataku, dwadzieścia dziewięć procent i siedemnaście procent pozytywnego przyjęcia, więc bardzo słaby mecz Słoweńca, ale nie przeszkodziło to jego zespołowi w zwycięstwie. dziesięć punktów dokłada Fedor Woronkow, osiem na dwadzieścia w ataku, pięćdziesiąt dziewięć procent w przyjęciu. Warto też pochwalić środkowych, bo pięć na sześć w ataku Maksima Kozmina, osiem na dziesięć w ataku Iwana Jakowlewa, Grebennikow tylko dwadzieścia siedem procent pozytywnego przyjęcia. No ale tak jak mówię, nie przeszkodziło to Zenitowi w zwycięstwie trzy do zera. Kuzbas w kryzysie, Zenit myślę, że pomimo tego, że wygrał ten mecz trzy zero, dalej jest w kryzysie, bo to nie był dobry mecz. Po prostu rywal okazał się wiele, wiele słabszy od nich. Mm. Mają te dwa zespoły, które zaliczane są jednak do czołówki Ligi Rosyjskiej, spore problemy na początku sezonu. Kolejne starcie, mało ciekawe, zespół z dołu tabeli, ale trzeba im szacunek oddać, tym, że się o nich powie. Niżniewartowsk wygrywa trzy do jednego z Krasnojarskiem. pięćdziesiąt siedem procent w ataku do czterdziestu ośmiu na korzyść Niżniewartowska, osiemnaście punktów Maksima Saposzkowa, który grał tylko dwa sety, to jest atakujący. czternaście na dwadzieścia dwa w ataku, jeden blok, trzy asy. czternaście punktów przyjmującego Maksima Szpilewa, dziesięć na osiemnaście w ataku i sześćdziesiąt cztery procent w przyjęciu, więc dobre starcie. Do kolejne jedenaście punktów dokłada mm, Rusłan Galimow, to jest drugi przyjmujący, dziewięć na dwadzieścia jeden w ataku, czterdzieści cztery procent w przyjęciu. Trzeba też wyróżnić po raz kolejny środkowego Juri, Jurija Cepkina, Cepkowa, przepraszam, który wyróżnia się w tym sezonie swoją grą. sześć na dziewięć w ataku, dokłada dwa asy, jeden blok. Naprawdę bardzo dobrze spisuje się ten środkowy po stronie Krasnojarska, dobry mecz. Todora Skrimowa, osiemnaście punktów, siedemnaście na dwadzieścia siedem w ataku, to jest sześćdziesiąt trzy procent, pięćdziesiąt sześć procent w przyjęciu, ale nie miał za dużego wsparcia. dwanaście punktów Jana Jereszczenki, trzydzieści pięć procent w ataku, trzy asy serwisowe, czternaście punktów atakującego Witalija Fetsowa, trzydzieści siedem procent w ataku. Jednak Niżniewartowsk pewnie i zasłużenie wygrywa ten mecz za trzy punkty. I, i tyle o tym meczu. Kolejne starcie też na szybko. trzy do zera Fakieł wygrywa z Orenburgiem i Orenburg podobnie jak Ravenna w, we Włoszech. Moim zdaniem Orenburg to jest y, absolutny kandydat numer jeden do spadku. Y, nie ma tam żadnych gwiazd, zespół gra źle, zespół wszystkie mecze przegrywa. Po stronie Fakieła piętnaście punktów atakującego białoruskiego Władysława Babkiewicza, dziewięć na siedemnaście w ataku, trzy bloki, trzy asy. Y, dwanaście punktów dokłada przyjmujący Stanisław Dinejkin, osiem na siedemnaście w ataku, jeden blok, trzy asy, czterdzieści procent w przyjęciu.
Aleksiej Sawonow środkowy cztery na sześć w ataku, dwa bloki. W ogóle anomalia, bo dwanaście asów zagrał w tym meczu Fakieł i tylko pięć błędów, więc to jest świetny, świetny wynik. Dwa zwycięstwa do czternastu w secie, trzeci do dwudziestu jeden, absolutna dominacja. Po stronie Orenburga można tak naprawdę wyróżnić tylko i wyłącznie atakującego Dmitrija Jakowlewa. On stara się ten zespół ciągnąć, praktycznie gra cały sezon bardzo pozytywnie, ale niestety mm, zdobył trzynaście punktów, pięćdziesiąt pięć procent, ale nie przełożyło się to w żadnym stopniu na cokolwiek dobrego dla Orenburga w tym meczu. Jeszcze raz powtórzę, pewne zwycięstwo Fakieła trzy do zera. Obserwujmy Babkiewicza i obserwuję, bo to młody zawodnik, Białorusin, rozwija się dobrze, ma, a jest absolutnym liderem, ma pole do popisów w Fakiele. Lecimy dalej do hitu. A mowa oczywiście o meczu Kazań-Dynamo Moskwa. Blisko trzygodzinne starcie, naprawdę dobra, dobra siatkówka. Mm. Troszeczkę zabrakło Bartosza Bednorza, gdzieś tam był chory, ale z tego co wiemy, gdzieś tam czytałem, ma już teraz, Zenit wleciał do Estonii na dwa mecze Pucharu C E W czy Challenge Cup, już nie, no któregoś z tych pucharów i już tam Bednorz jest zespołem, podobno miał jakąś chorobę. No i tak, po stronie Kazania liderem był Maksym Michajłow oczywiście, dwadzieścia pięć punktów zdobył, dwadzieścia cztery na czterdzieści siedem w ataku. Bardzo słaby mecz Dmitrija Wołkowa, dostał aż czterdzieści dwie piłki, ale w ogóle lewe skrzydło no nie było najmocniejszym elementem Kazania. Co prawda dwadzieścia punktów aż zdobył Wołkow, bo dołożył cztery bloki i dwa asy, ale w ataku tylko czternaście na dwadzieścia dwa, czyli trzydzieści trzy procent. Surmaczewski, który zastępował Bednorza, trzynaście na trzydzieści trzy w ataku, ale został totalnie rozstrzelany w przyjęciu, dwadzieścia jeden procent tylko. Wołkow swoją drogą trzydzieści procent w przyjęciu, Walentin Gołubiew też tylko dwadzieścia jeden procent w przyjęciu, więc no niestety nie był to mecz przyjmujących, że tak powiem, w zespole Kazania. Dobrze zagrali na środku. Tutaj trzeba pochwalić Christensona, bo środkowi skończyli dziewięć z jedenastu piłek, osiemdziesiąt dwa procent. pięć na sześć Wolwicz, cztery na pięć Szczerbinin, Wolwicz dokłada trzy bloki, ale jednak jedenaście siedem blok wygrywa Dynamo Moskwa. Po ich stronie najlepiej punktującym był Jarosław Podleśnych. Przy średniej skuteczności czterdzieści trzy procent, siedemnaście na czterdzieści w ataku, czterdzieści cztery procent w przyjęciu. dziewiętnaście punktów dokłada Cwetan Sokołow, piętnaście na trzydzieści trzy w ataku, czterdzieści pięć procent. Ale najlepiej zdecydowanie w zespole zagrał Denis Bogdan, który wygrywa w tej chwili rywalizację z Semyszewem. Początkowo grał Semyszew na tym przyjęciu. Trener Briański, że tak powiem, operował stałym patentem. Ten, który dał mu mistrzostwo w zeszłym sezonie, ale w tej chwili Bogdan spisuje się znacznie lepiej. osiemnaście na trzydzieści trzy w ataku, dwa asy, zagrywał aż dwadzieścia sześć razy, więc przy nim, przy jego zagrywce działo się dużo dobrego.
Mm, tak jak mówiłem, jedenaście siedem w bloku, troszeczkę lepszy atak o pięć procent po stronie Dynama Moskwa. Lepiej na zagrywce spisywał się Kazań, dlatego też właśnie mecz był taki długi, wyrównany. trzy dwa wygrywa Dynamo Moskwa. Naprawdę nie zawiódł oczekiwań ten mecz, fajnie się go oglądało. No i to jest pierwsza porażka Kazania, no ale nie byli w pełnym składzie, jednak Bartosz Bednorz jest w tym sezonie bardzo ważnym zawodnikiem tego zespołu. No i, i zmiennik Surmaczewski troszeczkę zawiódł. I ostatni mecz tej kolejki, też ciekawy, trzy do dwóch Dynamo L O wygrywa w Niżnym Nowgorodzie z Askiem. No, trzeba pochwalić po raz kolejny Leo Andricza, który gra bardzo dobry sezon, zdobył dwadzieścia dziewięć punktów w tym meczu. No, co prawda dziewięć, aż dziewięć razy dał się zablokować, no więc to na pewno na minus. Przy piłce meczowej też dał się zablokować. piętnaście punktów dokłada przyjmujący Aleksander Piatirkin. Kolejne dwanaście punktów dokłada drugi z przyjmujących Andrzej Titich. No ale tak jak to jest głównie zespół Chorwata. Wcześniej chyba powiedziałem Holendra, ale to jest oczywiście Chorwat, Leo Andrich. No głównie zdecydował właśnie blok, tutaj siedemnaście do ośmiu w bloku na korzyść Dynamo L O. dwadzieścia jeden punktów Denisa Birjukowa, który chyba już w tym, w tym wieku można powiedzieć zaskakuje, bo naprawdę gra dobrze. szesnaście na trzydzieści cztery w ataku. trzynaście punktów Marko Iwowicza, dziesięć na dwadzieścia siedem w ataku, trzydzieści siedem procent, czterdzieści trzy procent przyjęcia. Kolejny słaby mecz bardzo Maksima Żygałowa. Grał dwa sety, dostał tylko trzy piłki, tylko jedną z nich skończył. Za niego wszedł Sergiej Pirainen i on zdobył trzynaście punktów, więc tutaj pozytywna zmiana na pewno. czternaście dokłada też środkowy Sergiej Czerwiakow, osiem na dziewięć w ataku, cztery bloki, więc to też warto odnotować. No i też raczej mecz zespołów z dołu tabeli, raczej w tej chwili raczej ze środka niż z dołu, no ale warto to było odnotować. Dzięki za obejrzenie. Szybka piguła z wydarzeń weekendowych w Rosji. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie i cześć!